Cześć! Jesteśmy z takiej, że tak powiem, niskości, w takim sensie, że jesteśmy istotami biologicznymi, fizycznymi i tak jakby podlegamy temu prawu natury, biologii. To jest piękna, fascynująca, ale w jakiś sposób nie odpowiada na wszystkie nasze pytania, wszystkie nasze tęsknoty, które mamy w sercu. Gdzieś wewnątrz nas jest to pragnienie za pięknem, za dobrem, za czymś właśnie wielkim, wspaniałym i odczytujemy takie prawo w sobie, ale jednocześnie, gdy takie reguły tego życia, takiego właśnie, które odpowiadają temu właśnie pięknemu, dobremu i tak dalej, spotykamy, to napotykamy w nas pewnie na jakiś opór, na jakąś taką niechęć. Przecież to nie przystaje, przecież to jest takie jakieś inne, gdzie tu, gdzie to, a gdzie ten świat? I jak to w ogóle zintegrować? Nie ma szans. Właśnie, taki opór będziemy mieli i nie możemy go pokonać w ten sposób, że się uwolnimy od naszej materialności, fizyczności, biologiczności, bo one są częścią naszej natury. To jest właśnie też ogromny dar. A jedyne, co możemy zrobić, to próbować je cały czas integrować w ten nasz świat, taki ludzki, taki normalny, taki podległy tym wszystkim prawom. Właśnie i to jest takie wyzwanie i trzeba chyba się liczyć z tym, że będziemy doświadczać sobie takiego zawsze tego oporu. To tak jak ktoś chce rzeźbić się z kamienia, z marmuru, no to pokonuje ten cały opór tej materii, która wcale nie ma zamiaru może przyjąć tego kształtu, który widzi w niej jej twórca. A jednocześnie przecież jak to dzieło się dokona, to jesteśmy zachwyceni. Oto powstało coś, czego nie było, coś powstało, coś, co może miało takie powstać, coś bez mała pięknego. Takie mam dzisiejsze refleksje do tekstu. Cześć.